O, człowiek trochę odpoczął, szykuje się w dalszą podróż. Niestety ze względu na to, że jest niedziela, większość tych kawiarni, które chcieliśmy odwiedzić, po prostu jest dzisiaj zamknięta, więc darujemy sobie po prostu to odwiedzanie e, kawiarni w Tarnowie i jakiś miejsc w dzień. Wiemy tyle, że tu trzeba wrócić jeszcze do Tarnowa na jednodniową lub dwudniową taką wycieczkę, żeby w dzień, żeby zobaczyć muzeum, żeby, żeby zobaczyć tą panoramę. Tutaj no tym razem tego nie zrobimy. Jesteśmy troszkę zbyt bardzo zmęczeni. Tutaj akurat przygotowuję sobie kawkę. Mamy nasz swój czajniczek, nasz grinder, nasz młynek do kawy i naszą kawę. Lód właśnie kupiłem, także zaraz sobie zaparzymy kawkę naszą swoją, żeby nasz dzień się lepiej zaczął. A teraz wam pokażę, jak wygląda ten pokój. Tak. O, tak wygląda nasz pokój hotelowy. Wielkie, duże łóżko. Nie no, taki o. Mamy wyjście, mamy widok na stację pociągów Tarnów. No i jeszcze wam pokażę, jak wygląda łazienka. O, łazienka tak to. Siema, siema. Elegancko. Elegancko łazieneczka. Dobra. Pokój ze śniadaniem kosztował dwieście osiemdziesiąt złotych. Dobra. I tyle. <laughs> Ja robię sobie kawkę. Etiopia. Moja kawka już prawie gotowa. Kończymy. Jeszcze dwadzieścia sekund i będzie gitara. I można w podróży też pić bardzo dobrą kawkę. A, a. Dzisiaj piękna pogoda, słoneczna, cieplutko. Otwórzmy sobie, o, o, o. It's just train station, but it's good view though.
Yeah, it does. Wieliczka.
<laughs> How you feel? Ready?
Oh yeah, I'm gonna try the best.
O. Dobra, lecimy dalej.
Uh, I have to parking there? Do you think?
Udało nam się dojechać do Wieliczki. Ciężko było strasznie zaparkować. I tam obok tej wejścia tej kopalni parkingi kosztują po dwadzieścia pięć trzydzieści pięć złotych za to, że zaparkujesz. I trzeba mieć gotówkę, bo kartą nie chcą przyjmować płatności. Tacy sprytni, to musieliśmy odjechać parę metrów, znaleźliśmy tutaj plac i... No i okazuje się, bo próbowaliśmy doczytać, że zapłacić po prostu za ten, za parking, a w sobotę, niedzielę jest parking bezpłatny tutaj. No jak spoko, a tutaj obok na dole chcieli nas skasować trzydzieści pięć złotych, a wjechaliśmy dosłownie minutę na górę, gdzie jest tu Wieliczka, ratusz i niedziela, sobota, parking bezpłatny. Ha, i spoko. O, zobaczmy, jak to mniej więcej wygląda. Bardzo ładny plac. Elegancko. O, i wagonik. Kraków. Super. Świetnie. Dobra, idziemy.
This is the logo of Wieliczka.
Maybe yeah. <laughs> Może i tak. Jak widzimy, tu możesz sobie za darmo zaparkować od razu. Tak jak tutaj macie też te strefy, ale dzisiaj są po prostu darmowe. A tam, tutaj już widzimy parkingowców takich w kamizelkach po trzydzieści pięć, po dwadzieścia pięć złotych po prostu kasują jak szaleni. Trochę ludzi jest. Kasy biletowe. Dobra. Dzień dobry. Chcieliśmy dwa bilety.
Czternasta pięć jest kolejne wejście po polsku, sto siedemdziesiąt dwa złote.
A jak się pani podoba Wieliczka?
Wspaniała, jedyna w swoim rodzaju.
No, to na pewno. Moje pierwszy raz w życiu idę, także
To się pan zdziwi.
ja się cieszę. Niesamowicie. Tak, dziękujemy ślicznie. Dobrze, do widzenia. Jeśli jesteś Polakiem, to masz bilet za osiemdziesiąt pięć złotych, a jak chcesz kupić po angielsku, to jest sto dwadzieścia dwa. Mamy czterdzieści minut do wejścia. No dobra, to możemy sobie gdzieś tu pochodzić, coś popatrzeć. O. But it's closed, this tower, because I read temporary closed.
Mm. Mm-hmm. Uh-huh, okay.
Normally you can go there and walking on this wall.
Oh. You're wearing like Lord of the Rings, no?
Aha. A w ogóle Kraków to jest świetne miejsce, żeby w ogóle zawsze tu zostać i zatrzymać się chociażby na jedną noc, żeby przejść się placem. Ogólnie Kraków jest piękny. <laughs> What a roof. Jaki dach w ogóle tam mają.
Nice decoration.
Kawka na rowerze. Szczypek.
Uh-huh.
Aha.
Hmm. No dobra, nic nie można kupić takich żadnych snaków na szybko. Jakieś kanapki, coś, nie ma żadnej żabki tutaj. Same są pamiątki czy coś, albo restauracje. Ha. Hmm. Co mamy jeszcze? No mamy paluszki klasyczne. Jesteśmy gotowi.
Tak, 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 tak.
No dobra.
Oh, yeah, this is how it's.
Aha. Tu się dzieje. Mm.
Jeszcze kroczek do przodu bym prosiła. Przytulimy się, ściaśnimy, żebyśmy tutaj wszyscy weszli. Bardzo serdecznie w kopalni soli Wieliczka. Dzisiaj będę waszym przewodnikiem, a w tym miejscu rozpoczyna się nasza wyprawa. Nasza wędrówka potrwa około dwóch godzin, a do przejścia mamy dwa i pół kilometra.
Ja patrzę skałę.
Pierwszym bono głębokość sześćdziesiąt cztery metry pod powierzchnią ziemi. Maksymalnie dzisiaj zejdziemy do poziomu trzeciego na głębokość stu trzydziestu pięciu metrów i tam już zakończymy swoje zwiedzanie. Bo żeby całą kopalnię zwiedzić, tego jest naprawdę bardzo dużo, musielibyśmy przeznaczyć co najmniej około dwóch tygodni. A my mamy dzisiaj tylko dwie godziny. Jest to wielkie podziemne miasto, które ma dwa i pół tysiąca komór i trzysta kilometrów korytarzy.
To mo-
Ostatnio taki mały chłopczyk powiedział mi, że pachnie jak u babci w piwnicy. Drodzy Państwo, wchodząc dzisiaj tutaj do naszej kopalni, musicie zdać sobie sprawę, że wszystko to, co dzisiaj tutaj zobaczycie, to nie jest naturalny wybryk natury, jak jaskinie, ale to kiedyś górnik musiał wykopać. Dotarliśmy teraz do komory, do komory Mikołaja Kopernika. Jest to jedna z pierwszych komór na trasie. Mikołaj Kopernik był prawdopodobnie jednym z pierwszych turystów, który naszą kopalnię odwiedził już w piętnastym wieku. Natomiast sam pomnik naszego słynnego astronoma stanął tutaj w pięćsetną rocznicę jego urodzin. I oczywiście, gdyby ktoś z Was miał wątpliwości, pomnik również został wykonany w całości w soli. Jest to, drodzy Państwo, sól bardzo czysta. Zobaczcie Państwo, tam gdzie sól jest czysta, to światło pięknie wnika nam do środka tej soli. Zobaczcie, jak sól nam pięknie światło przepuszcza. A tam, gdzie sól jest brudna, bardziej zanieczyszczona, to światło momentalnie zanika.
Tak, śmiało podejdź sobie do barierek, zerknąć na komory z góry. Tak dawniej, drodzy Państwo, odwadniano kopalnię. Ta pompa, którą tutaj widzicie, to tak zwany paternoster. Wbrew pozorom praca przy tej pompie naprawdę do łatwych nie należała.
Solianka.
Really?
Sofa.
Okay. Mm.
Bardzo dobra.
Jesteśmy teraz w kaplicy, w kaplicy Świętego Krzyża. Nasi górnicy to miejsce stworzyli, dziękując Panu Bogu za uratowanie kopalni przed jednym z bardzo niebezpiecznych wycieków słodkiej wody.
Największa kaplica na świecie. Jak oni to w ogóle zrobili? To jest niepia... niewiarygodne. No. O.
So realistic.
Yeah, it's incredible. It's not easy to make fun. No. What do you make?
Jesteśmy sto trzydzieści metrów pod powierzchnią ziemi.
No i dobra. I wycieczka dobiegła końca. Jeszcze teraz mamy dla siebie czas. Możemy sobie tu pochodzić. Jest parę takich komor, czy też restauracja tutaj jest. O, jaka karczma tutaj jest. Ale nie wiem, czy będziemy tu jeść, czy nie.
This.
Aha, sala bankietowa.
Mm.
Nawet gładko poszło, myślałam, że będzie gorzej.
Last time I didn't take this one.
Ile?
Please be careful, because the exit will be from this side. Okay.
Oh, udało nam się. Kurde, bardzo szybka ta widna była. Bardzo fajna. Aha, i tutaj jeszcze pamiątki są dalej, tak? Ale już jesteśmy tak zmęczeni i tak głodni, że już nie chce nam się nawet. Tylko jak najszybciej chcemy wracać, żeby coś zjeść normalnego obiadu, bo oprócz śniadania to dzisiaj nic nie jedliśmy. A jest godzina czwarta dwadzieścia.